Czy wszyscy widzą takie czerwone, czerwony punkcik u siebie na y, ekranach u góry? Że jest
Tak.
Tak.
nagrywanie?
Tak.
Świetnie. Moi drodzy, to zaczynamy.
Tak.
E, Będąc w szkole, zwykle w ten dzień mikołajkowy ubieramy choinki i czekamy z niecierpliwością, dzielić się różne historie, oglądamy sobie filmy poświęcone Mikołajowi. Na to, e, jesteśmy na odległość, komunikujemy się przez internet i nie możemy podzielić się prezentami na żywo. Dlatego przygotowaliśmy dla każdego ucznia naszej klasy, dla każdego kolegi, każdej koleżanki prezent w postaci życzeń, za które za chwilę sobie prześlemy. Ja wylosowałam Paulinkę. Paulinko, pokaż nam się. Paulinko, jesteś, Paulinka ma włączony mikrofon i słucha uważnie. Jest Paulinka jedną z naszych koleżanek, bardzo pilną uczennicą, prawda? Pięknie rysuje. I życzę Ci, Paulinko, żebyś takie postępy robiła w nauce, jak do tej pory. I chciałam Ci do tych życzeń dołączyć taki krótki wierszyk. Małą gwiazdkę przed świętami przyjmij proszę z życzeniami. Może spełni się marzenie, białe Boże Narodzenie. Lub gdy przyjdzie Ci ochota, niech to będzie gwiazdka złota. Bo gdy spada taka z nieba, wtedy marzyć zawsze trzeba. No a jeśli tak się zdarzy, że srebrzysta ci się marzy, może także taką zdobyć i choinkę nią ozdobić. To są moje życzenia dla ciebie, Paulinko, wraz z życzeniami, żebyś zawsze była uśmiechnięta.
Ja zrobiłeś, ciągle mnie wyrzuca.
A kogo Paulinka wylosowała?
Dziękuję. Natana.
Natan.
Jakie, co przygotowałaś dla Natana? Włącz mikrofon, Paulinko.
Takiego bałwanka.
Piernik, ciasteczko.
Ciasteczko.
Pokaż. Śliczne. Czy Natan widzi swój prezent?
Tak.
Podoba ci się?
Dziękuję. Tak.
Dziękuję. A kogo Natan wylosował?
Panu, panią Ale.
I cóż takiego przygotowałeś dla pani Ali?
Życzenia.
No,
W, w,
śmiało. Śmiało, Natan.
wszystkiego najlepszego.
Chyba teraz.
Wesołego, dużo, dużo zdrowia i dużo prezentów. Jeszcze kartkę mam.
Czy pani Ala widzi swój piękny prezent?
Ja nie mogę teraz mówić, bo mnie cały czas wyrzuca.
Ale my cię
Tak? Natan, dziękuję bardzo za życzenia.
słyszymy.
No ja, dobrze. To ja teraz mogę złożyć życzenia Julce, tak? Bo ja wylosowałam Julkę.
Oczywiście.
Juleczko, z okazji Mikołajek, dla ciebie te życzenia, moc uśmiechów i radości i wszystkich marzeń spełnienia. A ja upiekłam dla ciebie paczkę pierniczków, którą ci wręczę, jak się spotkamy w klasie. Także dziękuję bardzo za życzenia.
Dziękuję.
Proszę.
A kogo Julia wylosowała?
Maję Szewczyk. A dla Mai Szewczyk przygotowałam takiego bałwanka.
I co przygotowałaś? Śliczny. Czy Maja Szewczyk widzi?
Dziękuję. Widzę.
Bardzo ładny bałwanek, śliczny bałwanek.
Dziękuję.
Maju, a kogo ty wylosowałaś?
Ja wylosowałam Hanię Knop.
I co jej przygotowałaś?
Przygotowałam świąteczną skrzyneczkę i wierszyk.
No to słuchamy.
Haniu, z okazji Mikołajek przygotowałam dla ciebie wierszyk. Szóstego grudnia na całym świecie święty Mikołaj odwiedza dzieci. Pędzi na saniach z reniferami, za chwilę stanie pod twymi drzwiami. Dużo podarków w swym worku niesie, tobie na pewno też coś przyniesie. Wszystkiego najlepszego.
Czy Hania słyszała swoje życzenia? Włącz, Haniu, mikrofon.
Tak słyszałam.
Podobały ci się? Haniu, włącz mikrofon.
Podobało mi się.
A kogo Hania wylosowała?
Radka.
I co mu, Haniu, przygotowałaś Bar- Radkowi?
Filmik niespodzianka.
Radek, uważaj, Hania przygotowała dla ciebie filmik niespodziankę. I teraz wszystkie dzieci patrzą, bo ja wam ten filmik udostępnię. Czy wszystkie dzieci widzą już ekran?
Tak.
To są życzenia Hani.
Nie widzę połowy białego kółka.
Ja nie widzę.
To zaraz zaczekamy, aż do wszystkich dojdzie obraz. To jeszcze nie widzi Hani.
Mhm.
Ja nie widzę.
To posłuchajcie.
Ona ich po siebie prezenty chwyta. Niech wszystkie smutki wnet pójdą w kąt, a ja ci życzę wesołych świąt.
Podobał wam się wierszyk Hani?
Mikrofon.
Bardzo.
Nie.
Radek?
Tak, bardzo.
Bo
Radek, podoba,
fajny.
podobał ci się prezent Hani?
No, był fajny.
No, a Radku, kogo ty wylosowałeś?
Maję kawałek. Hanie kawałek.
I co?
Maję kawałek.
I co, przygotow- i co przygotowałeś dla Mai?
Laurkę z, z ceniami.
Pokaż nam tę laurkę. Hani, pokaż. Mai, o, jaką piękną Mai przygotowałeś laurkę. Maja kawałek. Czy widzisz laurkę od Radka?
Widzę.
Podoba ci się?
Tak.
No, świetnie.
A tak wygląda środek.
Bardzo pewnie dziękuję. A tak wygląda środek. Ślicznie, Radku. Pewnie Mai się bardzo podoba twój prezent. Maju, a komu ty przygotowałaś niespodziankę?
Dla Nataszy.
A co takiego przygotowałaś dla Nataszy? Pokaż wszystkim. Też przygotowałaś laurkę, nawet z imieniem Nataszy. Bardzo ładnie. Nataszko, podoba ci się prezent od Mai?
Tak.
Świetnie.
Dziękuję.
Natasza, a kogo ty wylosowałaś?
Agatkę.
Agatkę. I co przygotowałaś dla Agatki?
Komrarukę.
Taką laurkę przygotowałaś. Bardzo ładna laurka ze świętym Mikołajem, który roznosi prezenty. No świetnie. Agatko, podoba ci się prezent od Nataszy?
Tak.
Świetnie. A kogo Agatka wylosowała?
Szymona.
Szymona. I co przygotowałaś, Agatko, dla Szymona?
Prezent.
A mogłabyś nam pokazać? Szczególnie Szymonowi. A troszeczkę wyżej? Śliczną choinkę. Świąteczną taką już. Czy Szymon widzi prezent od Agatki?
Tak.
Podoba ci się?
Szymon?
Podoba.
No to się cieszymy. <clears throat> A komu ty przygotowałeś prezent, Szymon?
Michalinie.
Michalinie. A co takiego przygotowałeś dla Michalinki?
Laurkę.
A mógłbyś nam pokazać, szczególnie Michalinie? O, świąteczna i z gwiazdkami, piękną laurkę przygotował Szymon. Michalina, podoba ci się prezent?
Tak, bardzo mi się podoba. Dziękuję, Szymon.
Pięknie.
A, Szym, a Michalinka?
Wyślę.
Kogo ty wylosowałaś?
Olka.
Olka wylosowałaś. Co Olkowi przygotowałaś?
Kartkę z, z życzeniami.
To pokaż Olkowi tę kartkę. Czy Olek widzi od, prezent od Michaliny?
Tak, był bardzo ładny.
Gwiazdki najjaśniejszej, choinki najpiękniejszej, prezentów wymarzonych, świąt mile spędzonych życzy Michasia.
Dziękuję
No i do tego jeszcze piękny wierszyk, bardzo ładnie. Olku, a kogo ty wylosowałeś?
paniom.
Panią. I co pani przygotowałeś?
Życzenia.
No to słucham.
Dla pani Asi. Dla pani Asi wesołych świąt. Olek. O tak.
Mhm. Dziękuję ci, Olku. Widzę śliczna choinka. Bardzo ładnie, Olek. Bardzo ci dziękuję. Ja już składałam życzenia Paulince i chciałam się jeszcze dowiedzieć, kogo wylosował Wiktor?
Alana.
Alana. I co przygotowałeś, yy, Wiktorku, dla Alana?
Świętego Mikołaja, jak mu daje prezent.
To pokaż nam. Masz włączoną kamerkę?
Oj, Alan, widzisz prezent dla siebie?
Tak, dziękuję.
Podoba ci się ten prezent?
Tak, dziękuję, Wiktor, podoba mi się.
Bardzo ładnie. O, i w środku choinka, bardzo ładnie. Alanowi bardzo się podoba. A kogo Alan wylosował?
Wiktora.
No zobaczcie. I co Wiktorowi przygotowałeś, Alan?
Wiersz.
No to posłuchamy.
szóstego grudnia, jak, jak dobrze wiecie, święty Mikołaj chodzi po świecie. Dźwiga swój worek, dźwiga swój wór niezmordowanie, każde dziecko prezent dostanie.
Bardzo ładny wierszyk. Podobało ci się, Wiktorku?
Tak.
Świetnie. A komu prezent przygotował niespodziankę Bartuś?
Prot mm.
Piotrusiowi.
Piotrusiowi. Zacięło pani.
I co przygotowałeś Piotrusiowi?
Już Mikołaj grzeje sań.
Bartusiu, co przygotowałeś?
Czego pragniesz, niech się stanie. Każde, każde życzeń skryte w głębi święty dziadek może spełnić. Wesołych świąt życzy, Bar, życzy Bartek Kobylski.
No bardzo ładnie.
Dziękuję.
Piotruś, Piotruś przyjął życzenia, podziękował. A Piotruś kogo wylosował?
Bartka.
Bartka. I co Bartkowi przygotowałeś, Piotrusiu?
Na kolegę.
Kartkę.
Kartkę taką świąteczną. Mhm.
O, dziękuję, Piotruś.
Słuchajcie, bardzo się cieszę, że przygotowaliście prezenty, niespodzianki swoim kolegom, że się napracowaliście, nauczyliście się wierszyków, zrobiliście fajne prezenty. Hania nawet nakręciła filmik. Jestem z was bardzo, bardzo dumna.